Skalski poprowadził ich w manewr, który wyśmiano wcześniej. Teraz był ich jedyną nadzieją. Walka zmieniła niebo w wir ognia i dymu, a każdy pilot walczył, jakby to był jego ostatni dzień. Cyrk wykonywał ruchy doskonałe, prawie choreograficzne, jakby niewidzialna nić łączyła ich dusze. Gdy ostatni włoski samolot spadał, Skalski poczuł ból straty. Zwycięstwa nigdy nie były bez ceny. Brytyjscy oficerowie milczeli, widząc rezultat. Szyderstwo ustąpiło szacunkowi, choć nikt nie umiał tego przyznać. Nagle sześciu Sealsów wstało, ich spojrzenia ostre, jakby ktoś naruszył świętość ich własnej rodziny. Skalski spojrzał w bezkresne niebo, myśląc, czy świat kiedykolwiek zrozumie cenę odwagi i samotności pilota. Gwałtowny alarm przeciął ciszę bazy, a pytanie, kto poleci, zawisło jak bolesna, niepokojąca zagadka. Z tłumu wyszła ona, skromna technik, a zdumione spojrzenia śledziły każdy jej spokojny, odważny krok. Dowódca mówił o minimalnych szansach, lecz ona przyjęła to z cichą determinacją mieszaną z lękiem.